Graliśmy w piątek w Bydgoszczy, mamy w środę kolejne ważne spotkanie z Kotwicą Kołobrzeg, więc szybkie wnioski wyciągnięte i po prostu chcemy wyeliminować te błędy, które popełniliśmy za sterem Bydgoszcz, żeby się już po prostu nie powtarzały.
Graliśmy w piątek, teraz gramy w środę, tego czasu jest niewiele. Dzisiaj mamy trening rzutowy, a jutro będziemy się przygotowywać scoutingiem pod Kotwicę na środę.
Wygraliśmy tam 20 punktami i bodajże to był nasz najlepszy wynik ofensywny, bo rzuciliśmy tam 105 punktów, więc fajnie by było ten wynik powtórzyć, ale przede wszystkim, żeby dwa punkty zostały w środę w Poznaniu.
Kotwica to bardzo dobry zespół, mają dużo shooterów, którzy strzelają za trzy, także będzie ciężki mecz. W pierwszym meczu wygraliśmy, nie grałem przez kontuzję, ale Kotwica na pewno będzie chciała się odgryźć, także zapraszam kibiców na mecz w środę.
Rywal na pewno wymagający, który razem z nami jest w tej grupie, która bije się jeszcze do końca sezonu o play-off. Mają bardzo doświadczonych zawodników, strzelców, którzy dobrze się czują w szybkiej grze, więc zatrzymanie kontrataku ich będzie bardzo kluczowym elementem.